Cześć drodzy widzowie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, za mną obora z byczkami, także wołowiny jest naprawdę sporo. I właśnie o tej wołowinie będzie dzisiejszy odcinek. Słuchajcie, jak mogliście zauważyć, w ostatnim tygodniu gdzieś tam w jakichś mediach społecznościowych, czy nawet w telewizji pojawiają się jakieś tam komunikaty, że ceny bydła idą w dół, że po prostu cały czas podają nam jakieś, jakieś tam aspekty, które zmuszają niby albo manipulują nami, żebyśmy po prostu my tę cenę obniżali, chcą nam po prostu to wmówić, że cena bydła idzie w dół. I w dzisiejszym odcinku po prostu przedstawię wam, dlaczego moim zdaniem to wszystko jest taka nagonka mediów, handlarzy i jakichś tam e, ubojni, które próbują zbić tą cenę, która jest bardzo wysoka. Jak dobrze wiecie, zawsze jest tak, że przed świętami, czyli okres grudzień, nawet myślę, że po świętach też styczeń, te ceny bydła co roku y, przez kilka ostatnich lat zawsze były w najwyższym punkcie, jeżeli chodzi o cały rok. I te ceny zawsze były wysoko i można powiedzieć, że cena, która była w grudniu, styczniu, ona przeważnie utrzymywała się do, można powiedzieć, do maja, czerwca, nawet, nawet do tych wakacji, z tendencją spadkową oczywiście, ale no trzeba sobie powiedzieć wprost, że cena, którą po prostu teraz utrzymamy, no będzie, można powiedzieć, że ceną, która przez cały rok nam będzie towarzyszyła, oczywiście z delikatną tendencją spadkową. Także zapraszam Was na odcinek i teraz opowiem Wam, dlaczego według mnie to jest po prostu e, tylko taka nagonka mediów, że wcale bydła nie brakuje i cenę powinniśmy trzymać taką właśnie, jaka jest teraz. No i tak, moi drodzy, pierwsza sprawa. Nie wiem, czy śledzicie wszyscy po prostu, jaka jest sytuacja z bydłem na całym świecie, ale w kwestii po prostu takiego przypomnienia ja może coś tutaj wspomnę. I tak, jeżeli chodzi o ten rok na wołowinę, te ceny po prostu zaczęły iść w górę. Jeżeli chodzi o wołowinę, tak na przełomie roku, czyli tak jakoś czerwiec, lipiec, sierpień, wtedy zauważyliście, że też azoty idą w górę, paliwo idzie w górę, wszystko poszło w górę. Jeżeli chodzi o wołowinę, to tak. Tutaj możemy sobie zanotować coś takiego jak zakaz eksportu wołowiny z Argentyny. I tak, tutaj chodzi o zakaz eksportu wołowiny w Argentynie, czyli po prostu Argentyna zmniejszyła eksport wołowiny o pięćdziesiąt procent, czyli tak, na początku miało być to pięćdziesiąt procent przez jakieś tam trzydzieści dni. Potem ten zakaz przedłużyli do końca października, a teraz jest on już do końca roku, czyli słuchajcie, mamy drugiego potentata, bo pierwszym jest Brazylia, drugiego mamy, czyli Argentyna nie eksportuje mięsa, czyli tak, na miejsce Argentyny wchodzi jakiś tam Urugwaj, Paragwaj i na miejsce tych krajów wchodzą inne kraje, czyli po prostu bydła na świecie brakuje, bo Argentyna, można powiedzieć, już nie eksportuje, więc na te miejsca może nie bezpośrednio wskoczymy my jako Polska, ale wiadomo, że jeżeli ktoś po prostu nie eksportuje tego mięsa na świat, no to na jego miejsce wskoczą, wskoczą inne kraje, a na miejsce tych krajów może bliżej, bo tak, bo my eksportujemy raczej Polska na Europę, no i na Liban wiadomo. Także my eksportujemy na Europę i będziemy zastęp-, zastępować tych odbiorców, których po prostu utraciła Argentyna. No i słuchajcie, mięsa na świecie wołowego można powiedzieć, że brakuje, popyt jest duży, także moim zdaniem nie mamy się o co martwić, bo sytuacja na świecie, na rynku wołowiny jest taka, że tego mięsa jest naprawdę potrzeba i będzie go potrzeba. Także może my jako Polska eksportujemy tego mięsa mniej niż eksportowaliśmy, ale to wynika dlatego, to wynika właśnie z tego, że tutaj produkcja w Polsce tego mięsa wołowego się zmniejszyła. Natomiast jeżeli chodzi o wartość tego mięsa, no to po prostu może eksportujemy go mniej, bo nie mamy już tyle produkcji zwierzęcej w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o wartość, no to wartość jest wyższa niż w poprzednich latach. Słuchajcie, moi drodzy, druga sprawa to jest po prostu ciągły wzrost cen, tak jak mówiłem już, paliwa, nawozów, środków ochrony roślin, czy też właśnie pasz koncentratów. Ale co zastanawiające, w ostatnim czasie możemy zauważyć, że pszenica dwieście złotych w dół, pszenżyto sto pięćdziesiąt złotych w dół. Ja jakoś jak kupowałem ten koncentrat właśnie, to akurat zamówiłem Sunbulla. No i słuchajcie, w tamtym miesiącu dwa dwieście osiemdziesiąt, teraz dwa i pół. Pszenżyto, pszenica w dół, a tutaj Sunbull poszedł w górę. Także no moim zdaniem nagonka. I po prostu musimy też sobie to yy, no jakoś wytłumaczyć, dlaczego płody rolne idą w dół przez ten akurat tydzień, tak? A na przykład to, co my kupujemy, czyli po prostu przetworzone już surowce, no idzie w górę, tak? Moim zdaniem każdy moment wykorzystują media, czy po prostu jakieś tam e, zakłady oraz e, no jacyś tam handlowcy, żeby to po prostu nagonić. Słuchajcie, cena w skupie y, spada z tygodnia na tydzień. No a cena koncentratu jakoś rośnie. Azot poszedł sto pięćdziesiąt złotych w górę, saletra z dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt na dwa tysiące osiemset, bo właśnie tu z Pawłem z kanału Rolnik Amator rozmawialiśmy na ten temat. No i on mówił, że pszenica dwieście w dół, yy, azoty kupował, nie wiem czy kupował, tylko po prostu tak rozmawialiśmy. No to saletra z dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt na dwa tysiące osiemset. Paliwo w tym tygodniu powiem wam, że tak, paliwo stanęło, W martwym punkcie. Natomiast gaz delikatnie w górę też, ale widzę, że już jest koniec tygodnia, także też gaz już można powiedzieć, że stanął. I co? Rzepak w górę, oczywiście śruta rzepakowa, tak? Z rzepakiem powiem wam szczerze, że nie wiem jak jest, czy stanął, czy w górę, czy w dół. Natomiast no tu macie kilka takich w ogóle, w ogóle to się kupy nie trzyma, tak? Słuchajcie, no płody rolne w dół, paliwo nadal po sześć złotych, nawozy w górę jeszcze, bo z tygodnia na tydzień to idzie do góry. Jakby to się nie zatrzymuje, a nasze płody rolne idą, idą po prostu w dół, także coś tu się nie klei. No moi drodzy, no nie trzeba mówić, że po prostu każdy chce na, na nas zarobić i, i każdy grosz po prostu, każde pięćdziesiąt złotych na tonie, dwadzieścia, trzydzieści czy sto złotych to jest po prostu zarobek. No moim zdaniem to jest tak, że próbują nam tą cenę zbić, no i na pewno by chcieli utrzymać. Euro poszło tylko dziesięć groszy w dół, także to nie jest jakiś tam nie wiadomo spadek. Jeżeli chodzi o bydło, mimo że euro poszło w dół, bydło na Europie się utrzymuje na bardzo zbliżonym poziomie, jest to tam dwa trzy grosze mniej, także myślę, że tu nie ma ruchu, a wmawiają nam wszędzie, że po prostu euro poszło w dół, no i trzeba zapłacić mniej, czy za pszenicę, czy za żywca wołowego. Słuchajcie, moi drodzy, następna rzecz to jest po prostu manipulacja nami, aby po prostu tą cenę bydła obniżyć. Wykorzystujemy każdą zagrywkę, czyli niby Argentyna coś tam za, zaprzestała tego żywca eksportować, no ale to przecież jest na nasz, na naszą korzyść, jeżeli mięsa na świecie nie ma, także my mamy okazję to mięso sprzedać. Nasza wołowina jest bardzo dobrej jakości, Polska ogólnie większość wołowiny eksportuje na po prostu do innych krajów. No i słuchajcie, żeby tą cenę po prostu zbić, no to wykorzystują po prostu ubojnie czy handlarze właśnie jakieś tam doniesienia w mediach. I jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o tą manipulację, no to tutaj nie wiem, czy oglądacie kanał Hektar Wiedzy i tutaj na takim przykładzie wam to powiem. Tutaj pan Czarek Wincenciak, on bardzo dużo takich, można powiedzieć, że wartościowych informacji przekazuje w swoich odcinkach. I tutaj dużo ludzi pisało w komentarzach pod jego filmami, że widać pewne ruchy handlowców po jego filmach niedzielnych na przykład. Czyli jeżeli był film o jakiejś tam ekonomii w rolnictwie i tutaj pan Czarek radził, żeby, nie wiem, na przykład zaopatrzyć się w jakąś tam chemię około października, listopada, na przykład na kukurydzę, na zboża ozime, jarę. No tutaj po prostu ogólnie w tych okresach zawsze jest to tańsze i były takie komentarze osób, że Wtorek, środa, po, po prostu był ruch, że te ceny szły w górę i właśnie był to taki odzew, że po takich filmach po prostu też wiadomo, nie tylko oglądamy my, rolnicy pana Czarka, tylko dużo większa grupa odbiorców. No i y, wszyscy działają y, na tej zasadzie, że próbują tą wiedzę jakoś tam na swój sposób y, przerzucić, tak? Czyli y, pan Czarek radził, żeby kupować. Tutaj wtorek, środa w skupach zaczęło y, na przykład drożeć chemia czy tam nawozy. No i, i po prostu nie we wszystkich, ale y, jakoś to zawsze tam było wykorzystywane. Słuchajcie, jeżeli chodzi o bydło, to na pewno y, ta manipulacja też tutaj jest w jakimś stopniu rozpętywana, bo możecie sobie y, zauważyć, że na jakichś grupach, jeżeli ktoś tam się zapyta o cenę bydła, czy po prostu jak to wygląda, y, no to zawsze się znajdzie ktoś, y, kto tam napisze, że o, cena idzie w dół od poniedziałku, ktoś tam to podłapie, to się wszystko po prostu rozkręci. No i to jest takie sztuczne napędzanie, po prostu trzeba to wszystko ostudzić, bo naprawdę musimy tą cenę bydła utrzymać, bo jeżeli koszty produkcji zejdą, Boże, jeżeli cena bydła zejdzie poniżej dziesięciu złotych przy tych kosztach produkcji, no to tak naprawdę no będzie, no może nie będzie jak ze świniami, bo nie będzie jak ze świniami, bo bydła nie ma, wołowiny nie ma po prostu aż tyle na tą chwilę. Ze świniami to jest w ogóle inna bajka, po prostu jeżeli chodzi o świnie, moim zdaniem Polska no tutaj nie jest konkurencyjna na tle Europy i tego warchlaka jest na Europie dużo i dlatego w Polsce on po prostu nie będzie szedł, bo koszty produkcji są dość spore, czyli wyprodukowanie tego żywca wieprzowego jest spore w porównaniu do Europy, no i on dlatego nie idzie. Europa zaopatrza inne kraje, inne kraje europejskie niż my zaopatrzają po prostu w tego żywca, a nie nasza polska wieprzowina. No i chodzi o to, żeby tutaj z tą wołowiną tak nie było, no bo tak nie będzie, bo żywca wołowego brakuje. Jeżeli chodzi o te grupy, czy tam na Facebooku, czy pod jakimiś postami, pamiętajcie, że zawsze też jacyś tam handlarze i jacyś ludzie, którzy odpowiadają za marketing w firmach, oni to też wszyscy obserwują, robią pewne ruchy. Także ja tutaj słyszałem, że tak, od przyszłego tygodnia Sokołów pięćdziesiąt groszy w dół, a handlarze złotówka. No to powiedzcie mi, dlaczego nie na odwrót? Przecież jeżeli na W B C będzie pięćdziesiąt groszy, no to handlarz może sobie zdjąć dziesięć dwadzieścia, a nie złotówkę. To jest podwójny zarobek, to jest dwieście procent. Także no wiadomo, kto może się wstrzymać, najlepiej, żeby tego bydła nie sprzedawał, tak? Ja na razie nie mam bydła do sprzedania, no to pewnie mówi, myślicie sobie, że tak sobie mogę mówić. Idą święta, każdy potrzebuje pieniędzy, ale jeżeli, wiadomo, że jeżeli ktoś może się powstrzymać, to się powstrzymajcie, bo bydła naprawdę nie brakuje, tylko po prostu nie wszyscy o tym wiedzą. Media i nagonka robi to wszystko w ten sposób, żeby po prostu obniżyć tą cenę, żeby po prostu kupić to jak najtaniej, wykorzystać taki moment, a tak naprawdę nie jest.
Jak wygląda sytuacja z bydłem w Polsce? Ogólnie pogłowie bydła się zmniejszyło, e, dlatego eksportujemy ogólnie mniej wołowiny, tak jak już mówiłem wcześniej, za większą wartość. No hodowli troszeczkę można powiedzieć, że się zmniejszyło. Można powiedzieć, że nawet nie troszeczkę, bo słuchajcie, najwięcej odpadło tych osób, które hodowały tam po kilka sztuk. E, wbrew pozorom takich osób było bardzo dużo, czyli takich e, po prostu hodowców, którzy, którzy hodowali dwie, trzy, pięć, dziesięć sztuk. No i nie ukrywajmy, na takich osobach po prostu można było najwięcej zarobić, ponieważ jak wiecie, no dwie, trzy, pięć sztuk nie jest to jakaś tam konkurencyjność. No i tutaj nie mamy co bardzo szastać z ceną. Przy większej ilości no już troszeczkę jest większe pole manewru. No i wbrew pozorom, że niby co tam, że po prostu przestało hodować, no nie wiem, kilku jakichś tam hodowców, co miało dwie, trzy, pięć sztuk. No nie, takich ludzi po prostu zaczęło odpadać bardzo dużo. No i to pogłowie bydła w Polsce się sporo zmniejszyło. Także tu też jest to spowodowane wzrostem cen. No i także w Polsce nie ma tyle tego bydła, żeby to zapotrzebowanie unormować. No i dlatego właśnie tak wygląda ta sytuacja z bydłem, czyli ogólnie jeżeli chodzi o popyt na bydło, jest, będzie. Po prostu jest wykorzystywane jakieś tam fakty, koronawirus, eksport w Argentynie zatrzymany. To po prostu są jakieś takie fake newsy, które działają na nas, rolników, i po prostu musimy to zatrzymać, żeby cenę bydła utrzymać jak najdłużej. Sami dobrze wiecie, że koszty produkcji są bardzo wysokie, więc cena też musi być wysoka, no to jest adekwatne. A że po prostu przez chwilę mieliśmy dobrą cenę i pozwoliło nam to wreszcie zarobić, no to tak samo jak i ze zbożem w tym roku wyprodukowaliśmy je tanio, a sprzedaliśmy je po dużo większych cenach. Moi drodzy, to jest taki po prostu, można powiedzieć, no nie wiem, czy jeden rzut, czy to tak będzie dalej, ale słuchajcie, no udało nam się tak raz. No nie pozwólmy sobie zbić tych cen e, aż tak nisko, o ile po prostu na tyle, ile możemy, tak? Co możemy, co możemy zrobić w tym kierunku, żeby po prostu tych cen nie obniżać, no to to zróbmy, tak? Słuchajcie, ja wiem, że ci, którzy po prostu mają sprzedać to bydło, to i tak je sprzedadzą. Jeżeli e, potrzebne są e, pieniądze, no to tutaj nie ma żadnej opcji, czy jest cena taka, czy inna, to to bydło niestety, ale trzeba sprzedać. Ci, którzy po prostu mają paszę i mogą żywić to bydło nadal, możecie je po prostu przeciągnąć, ponieważ paszę wyprodukowaliście Tanio w porównaniu do y, ceny bydła, no i można powiedzieć, że i tak się wam to opłaci. Nie stracicie na pewno na tym, że przetrzymacie ten miesiąc czy dwa to bydło dłużej. A jeżeli po prostu takim ruchem e, spowodujemy, że cena nie spadnie, ona się utrzyma jeszcze dłużej, e, no to wszyscy będziemy, można powiedzieć, e, że wygrani. Nie bójcie się, naprawdę, zapotrzebowanie na bydło jest coraz większe. Każdy, każdy z nas się boi, że będzie historia podobna jak ze świniami. Natomiast jeżeli chodzi o te świnie, dużo ludzi też się boi, że ci, którzy zrezygnowali z trzody chlewnej, przejdą teraz na opas, bo to jest najłatwiejsze. Na pewno ktoś tam przejdzie, ale słuchajcie, jeżeli ktoś miał duże jakieś tam budynki zaadaptowane pod świnie i całe życie zajmował się trzodą chlewną, przy tych cenach pro, produkcji i no można, trzeba powiedzieć, że no nie wi- wiadomo, że to nie będzie tak, że od razu ktoś, kto hodował tyle lat trzodę chlewną, on od razu wejdzie w opas i od razu będzie jakieś tam nie wiadomo kokosy z tego zarabiał. Cielak jest drogi, koszty produkcji są drogie. Po prostu moim zdaniem dużo ludzi zrezygnuje w ogóle z hodowli. Będzie po prostu tylko zajmowała się produkcją roślinną. Jakaś część na pewno przejdzie po prostu na opas bydła, no bo to jest wiadome. Jeżeli ktoś ma budynki jakieś tam uniwersalne i hodował kiedyś, ale zrezygnował i teraz znowu chce wejść i ma o tym pojęcie, no to na pewno będzie hodował, a przynajmniej spróbuje, bo po prostu na pewno ma budynki, więc spróbuje, a zobaczymy jak to będzie, rok, dwa, trzy. Jeżeli będzie w porządku, no to zostanie przy tym, a jeżeli nie, no to wiadomo, że z tej produkcji zrezygnuje. Dużo osób po prostu też twierdzi, że opas to jest po prostu y, tylko zarabianie gnojem, czyli po prostu zostaje nam tylko obornik, więc y, no nie chcę też dużo ludzi w to wchodzić, mimo że ceny są jakieś tam e, teraz korzystne, no to też moim zdaniem dużo ludzi z tego zrezygnuje, z tego po prostu wejścia w bydło opasowe. Jeszcze jedna ważna kwestia odnośnie sprzedaży bydła. Tak, zbliża się okres przedświąteczny i jak wiadomo zawsze co roku przed świętami rośnie zapotrzebowanie na to mięso, cena zawsze rośnie przed świętami. No i tak, w tym roku zdarzyło się tak, że cena jest dość wysoka, każdy chce to bydło sprzedać, każdy czekał na ten grudzień, na początku grudnia każdy chce sprzedać to bydło, żeby pieniądze jeszcze mieć, po prostu dostać te pieniądze przed świętami. No i tak, robią się teraz kolejki w ubojniach, bo już są na forach komentarze, Yy, spowodowane naprawdę yy, różnymi bredniami. Tam czasami jak to się czyta na jakichś tam forach, to po prostu naprawdę aż się nie chce wierzyć. No ale yy, tutaj yy, tą po prostu przyczyna tego jest taka, że dużo ludzi chce teraz sprzedać, ubojnia nie nadąża tego ubijać, ma w czym przebierać, no i to jest normalnie ekonomia, tak? To jest proste, ponieważ oni mają dużo towaru, mogą e, obniżyć cenę, to oni są teraz na wygranej pozycji, bo po prostu my rolnicy rzuciliśmy się, żeby sprzedawać to bydło. No i e, każdy teraz jak słyszy, że cena idzie w dół, a to, że my po prostu sprzedajemy tego bydła, no chcemy to sprzedać to bydło, no to gra na naszą niekorzyść, tak? No bo oni mogą tą cenę zbić, mogą nie wziąć, no jeżeli zadzwonimy do ubojni i nagle ktoś nie chce przyjąć od nas tego mięsa, no to popadamy w jakiś tam strach, że cena spada, no i łapiemy się czego to co jest, możemy tam sprzedać komuś to mięso taniej, a tu jeżeli chodzi o popyt na tą wołowinę, to on będzie i jeżeli wstrzymacie się, myślę, że tam po świętach czy nawet w styczniu, myślę, że ta cena wróci do normy, ponieważ tak jak mówiłem, popyt na wołowinę jest, tylko że ubojnie są po prostu na ten moment zapchane. Dwa, trzy dni, ja na przykład jak zadzwonicie, oni potem może się odezwą, no ale mimo wszystko ta cena w tym momencie spadła, także jeżeli macie cenę korzystną, to sprzedajcie. Ale jeżeli wam proponują po prostu złotówkę, czy tak jak na przykład dzisiaj nawet słyszałem, że dwa złote już na kilogramie żywca w dół, no to to jest jakieś nieporozumienie. Także jeżeli wam ktoś proponuje aż tak niskie pieniądze, także wstrzymajcie się ze sprzedażą. Oczywiście jeżeli komuś są pieniądze potrzebne, to te dwadzieścia trzydzieści groszy, to myślę, że nie jest aż tak duża różnica. No ale wiadomo, jeżeli możecie, to, to bydło radzę przetrzymać, to jest taka moja po prostu opinia. No i słuchajcie, w tym odcinku to będzie już wszystko. Tutaj podziękowania dla Pawła z kanału Rolnik Amator. Tutaj można powiedzieć, że z jego inicjatywy wyszedł właśnie ten film, bo u mnie na kanale miał być ogólnie dzisiaj inny film, natomiast zrobimy go za tydzień. E, tutaj no ta sytuacja jest dość ważna, więc y, też moim zdaniem warto y, było o tym wspomnieć i no to jest ważne jak i dla mnie, tak i dla was. Y, także zapraszam ogólnie do komentowania, co wy myślicie na ten temat, czy ja w ogóle mam rację, czy to są jakieś tam głupoty wyssane z palca. Y, także zapraszam innych youtuberów, którzy, y, którzy tutaj hodują bydło, niech też się wypowiedzą. Tutaj zapraszam pana Roberta z kanału Agrosafruk, też oglądam i uważam, że tutaj naprawdę fajną treść pan wnosi w, w ten nasz polski rolniczy YouTube. Także też zapraszam tutaj do jakiegoś odezwu odnośnie tej ceny bydła. No i co, moi drodzy?
Byczki, jak widzicie, jedzą, rosną. Trochę potaniały, mają mniejszą wartość. Niesłusznie, jak wam wytłumaczyłem. No ale stoją do kwietnia, maja i będą sprzedane. Także słuchajcie, tym miłym akcentem kończymy ten odcinek. Także trzymajcie się, do za tydzień. Cześć!